Witam Państwa serdecznie na pięćdziesiątym drugim Wielkim Balu Sportowca. Szanowni Państwo, ideą plebiscytu najlepszego sportowca i trenera Wielkopolski jest uhonorowanie sportowców, trenery, trenerów, którzy swoimi sukcesami, działalnością w ubiegłym roku rozsławili nasz region. Dzięki plebiscytowi kibice, a jednocześnie czytelnicy Głosu Wielkopolskiego, proszę mi wierzyć, jest ich naprawdę dużo, mogą najlepiej podziękować sportowcom, trenerom za ich trud, za ich wysiłek, za pozytywne emocje, które nam dostarczyli, za wielomiesięczne treningi, za dążenie do mistrzostwa na wszystkich arenach międzynarodowych i tych naszych lokalnych.
Miejsce dziesiąte. Damian Lisiecki, siatkówka, A Z S U A M Poznań. dwa tysiące dziewięćset trzysta dwadzieścia pięć punktów. Proszę Państwa, Julia to nasza etatowa uczestniczka balu najlepszego sportowca. Po raz czwarty z rzędu jest laureatką plebiscytu na najlepszego sportowca Wielkopolski. W poprzednich latach zajmowała miejsce dziewiąte, siódme, czwarte, drugie. A więc pani Julio?
Na minusie dalej? Mam nadzieję, że nie. Dzisiaj e, niestety bardzo przepraszam, że Magda nie mogła być. E, chciała bardzo podziękować za to wyróżnienie wszystkim kibicom. E, ja również dziękuję i mam nadzieję, że w następnych latach będzie coraz lepiej.
Dziękujemy. Julia Michalska.